Piotrze, na tobie, na twoich barkach Pan Bóg powierzył troskę o życie materialne twojej rodziny, o dobro Sary, ale też i o życie duchowe, o poziom życia duchowego. Staraj się, aby dawać przykład pracą. Wiem, że jesteś chłopak, który potrafi pracować i pracy się nie boi, to jest piękne, ale też i dawaj przykład ojcostwa modlitwą, pokazując, co w życiu jest najważniejsze. To ty pokażesz swojemu synowi jedną z najważniejszych dróg. Dzisiaj można pokazać dzieciom wszystko na świecie, ale pamiętaj, Piotrek, że zawsze jest taka jedna droga, której, którą powinien pokazać ojciec, tak jak twój pokazał tobie. Saro, ty jako ta istota piękna będziesz troszczyć się o klimat miłości w twoim domu. Starajcie się codziennie zapewniać nie tylko słowem o miłości, bo to bardzo łatwo powiedzieć kocham cię, ale potwierdzić to życiem to już znacznie trudniej, to już nabiera swojej próby.
Ja, Piotr, biorę Ciebie, Saro, za żonę.
Ja, Sara, biorę Ciebie, Piotrze, za męża i ślubuję Ci
Miłość
wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci.
Boże, jesteśmy małżeństwem. Mordo, nazywam się Ochman od dzisiaj.
Nagrałem to.
In the glow of starry sky, seven nights I would lie. Now I know I wanna stay. I will never go away. In the moonlight, hear the song and still listen all night long. Now I know I wanna stay. I will never go away. I will never go away. I will never go away. Ay, ay. I will never go away. Listen and you'll never go away. In the glow of starry sky, seven nights I would lie. Now I know I wanna stay.
I will never go away. In the moonlight, hear the song and still listen all night long. Now I know I wanna stay. I will never go away. I will never go away. I will never go away. Ay, ay. I will never go away. I will never go away. Now I know I wanna stay. Now I know I wanna stay. Now I know I wanna stay. I will never go away. Now I know I wanna stay. Now I know I wanna stay, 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 stay. I will never go away. In the glow of starry sky, seven nights I would lie. Now I know I wanna stay. I will never go away. In the moonlight, hear the song and still listen all night long. Now I know I wanna stay. I will never go away. I will never go away. I will never go away. Ay, ay. I will never go away. Listen and you'll never go away.
Dziękujemy.
Dzień pokoju i światła są tylko jest wolności. Zaczynamy.
Rozkręcamy, podkręcamy! Krzyczymy! P K P! P K P! Sara, Sara, Sara! Jazda! Wszyscy razem! Jak się bawi, tak się bawi! Jak się bawi, tak się bawi!